Na pierwszym filmie z tematyki League of Legends. Dzisiaj będę grać w League of Legends z ziomami, z TS-a znalezionymi. Jest ze mną Van,
Siemano.
jest ze mną Mekori,
Siema.
jest ze mną Mistr, ale on nie gada z nami, bo ma tam anginę chyba. <clears throat> I jest, no teraz widzę Anonym 10, to jest on random właśnie ten. Albo dobra, a MSTR mogę ja tupa? Skiknę. Okej, dzięki. Pójdę. Przedtem gierki nie mogłem, jakoś coś mi się zbugowało i nie mogłem jej dać na oficjala. Przedtem gram Grenem, screena macie na fanpage'u. Działa, stream działa, wszystko jest ok. Jestem na serwerze TeamSpeak Wild-island.pl. Trochę ściszę muzykę. Ok, muzyka jest z OpenFM, stacja imprezka. Ok, dobra, bo mi od tego gadki 25 sekund zostało. Chyba pójdę Mordekaiserem. Dobra.
Żeby było dobrze.
Co?
Żeby było dobrze.
Jakbym mordę poszedł?
No.
Okej. Chcesz to masz. Okej, gram na topie, AP, dobra. Gram na topie. Cały film będzie opublikowany na fanpage'u i na YouTubie. No i to wszystko. Czekaj, zobaczę na LOL Nexus, jakie tam oni. Jakie tam brązy.
Lulu na Lulu, Z na Z. Będzie ciekawie.
Co?
Lulu na Lulu, Z na Z. Będzie ciekawie.
Nie wam naprawdę. A do mnie mam Lulu, Kalix, Radha. Gdzie jest Zedzik? Zaraz zobaczę. O, już widzę wszystkich. Ludzka mają, o matko. Murzyna mają. MSTR, ty mainujesz jungle, czy jak? Że tak lubisz na niej grać? Tak ciągle. To ja się napisz. Jak możesz.
To u nich tylko Lucek będzie stwarzać jakieś zagrożenie i Xerath. Czekajcie, to jest... A, dobra, no dzięki. Znaczy ja tam mainuję trochę tam Mida, Yasuo, ale... A ty jakoś postać mainujesz, czy nie? <laughs> A nie, a teraz ci powiem, nawet jak Yasuo dostał nerfa, to nawet jeszcze dokupiłem do niego skina. Aż tak, ja mam nawet Yasuo build. I Yasuo tylko potrzebuje Dorana do gry. Tak naprawdę. Dobra. O matko. Time to lag się robi. O lol. Widzę Warcarta dostał. Co lepiej na Mordekaisera na początku wziąć Q czy E? Dobra. Znaczy, powiem ci pan, że no Shivano, ona teraz buffa chyba tam dostała i to mocnego, z tego co patrzyłem z kumplem na infie. O taką, Yasuo dostał mega nerfa na ścianę swoją. Tak mało teraz, tak dużo teraz stracił tych kontr. Katarina na Q traci i tam inne. Strasznie mnie to zdenerwowało. Kiedyś to wszystko mógł obronić, teraz to jest tak niepotrzebny. A u mnie Z na linii. Ludu.
Dawaj, dawaj, ciśnijmy.
Ludność zbiorowa. Kur... Nie wierzę, że to on stoi ze mną. A jak?
Kurde. A my mamy jakiegoś tanka? A co maksować na mordę? Dzięki. Mam go kupionego, a tak w ogóle nie wiem jak się gra nic. Okej. Okay. Kurde, padnę. Śmieć walony.
Nie padłeś.
No ale prawie, żeby raz zaatakował, żebym jadł piasek. No chyba to zrobił z litości. Bo wątpię, żeby odpuścił. Albo mnie po prostu się wystraszył. Bo pomyślał, że mam tarczę.
Lucian nie ma flasha.
Wit.
Nie ma.
Kurde, jaki ma szybki autoatak. Animacji nie nadążę.
Uważaj, bo many nie mam.
Okej.
Ja sobie cofnę. Ej.
A Z jest postacią nurkującą. Ty, żeby znowu mi OBS nie zepsuł. Okej, działa dobrze. Powinno teraz być bez zakłóceń. O matko. No ten filmik będzie cichy, chyba tylko będzie oglądanie na nim. O, jaka magia.
Ładnie.
Co? Co ty tam mówisz?
Ładnie.
Dzięki. Myślałem, że padniesz, już mówisz. Takie, ja co?
Czekaj chwilę, bo zaraz będę miał szósty.
Teraz można grać.
Nice. Kurde. Ej, jak on cię widzi? On widzi na tego odległość? Czy jak to jest?
Ich red jest.
Okay. O kurde, Panteon, co ty tak słabo z levelem stoisz? Panteon.
Aj, mogłem zasłonić.
Panteon. A. Aha, dobra. Nie no, tak z piątym levelem, dobra, szóstym siedzisz, a no wiesz, każdy już trochę z ósmym. No oprócz Vayne.
Ja z Lulu nadal z czystym.
Co?
My na bocie nadal z czystym.
No, bo wy duo jesteście.
Trochę odbiję.
Lojo, będzie double kill. O lol. Kayle jest trolem? Ja się pytam? Czy jak? Padłem. Kayle troluje, czy jak? Aha. No bo ona mnie biła, a ten. Z sobie uciekał. Ona dalej mnie biła. Wiedziała, że padnie, a dalej mnie bije. Taka, jakby laga miała albo głupia była jakaś trochę. A jeszcze kill zabił. Sztyg ją masz na hita praktycznie. Jeszcze ona jest tak głupia, że dalej nie idzie. Oluju, ulta użyła.
SS. Złota 2.
Oluju. Ale cię złapali.
Mamy przynajmniej tureta.
No jeszcze to tutaj u niego zaraz padnie tower. Patrz. Tak. Bij mnie, kiedy ja mam shielda.
Dawaj Ulfendzikiem.
Nie.
Bo ile ich tam jest? Dwóch. No i Serat. Trzeci.
Jest i on.
Lol, Lucek! Murzyn nie goni! Pomoc.
Chodź Dragona.
Już są chodź, bo mogliśmy, możemy puszować.
Tak, bo tutaj Murzyn, Lulu i Xerath biegnie jeszcze. Tutaj gdzieś Serek poszedł, ale... Bo bot ich jest tutaj na topie non stop. Dalej. Dziękuję za Drake'a. Dobra, ludzka nie ma nam już na topie. A, już nam idzie.
Ja. Ten zadzior.
A dobra. Lol, jaki mordy jest silny. To jest poezja, co on robi.
Wow.
Nie wyszło.
No nie pykło.
Co się tam dzieje?
Nie miałem ulta.
O, Kayle. Kayle, come here! Ja cię wcale nie zabiję.
Nice.
O, mojego ducha Kayle wykrywa jak normalnego bohatera.
Lucek mnie goni.
Idę.
<laughs> Patrz. Stój tu, stój tu, stój tu, stój tu. Rzucaj, rzucaj, rzucaj się. Rzucaj, easy, to jest poezja. Co? Hop. Hop, co? <laughs> Patrzysz. Moje Q zadaje za 3 miliony damage'u. To jest... To się nazywa nafidowany ten mordę. Zabije ktoś? Weź te wilki.
Mamulka, mamulka.
Weź te wilki ode mnie. Dziękuję, ale to było misnięte.
Nie, nie, nie.
Ja zwaliłem, sorry. My bad.
Ten Z się bezsensownie trochę wbija.
Kejna mam na dwa hity. Dawaj, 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 Lulu. A ty many nie masz. O luju.
Nie.
A to było. Żebyś miał manę, to byś jeszcze z nim wygrał. Czy to ogarnięte było łatwo. Wejn, uciekaj. Puszniesz to uciekaj.
Nie poszuję w takim razie nawet.
Kur... Dobra, to uciekaj.
Idź ich reda, zobacz.
Dobra, ej, ja pójdę sobie na mida skiknę.
Zjadłem.
Maszery. Sorry, ziomek. Jak ja ci walnę, to się skulisz na raz. Raz. Dwa. Ej, powiem ci, że Q lepiej maksować. Jak już masz pistolet, to lepiej już Q maksować niż ten. Niż E. Widzę. Bo Q teraz mi robi, daje im za 3 miliony damage'u. Jest masakra, co zrobi.
Idę, idę. Chodź, chodź, mamulka.
A ja nie mam HP.
O, mamulka.
Z, weź go zabij. Już mi się nie chce biegać tam. Czekaj! O, ducha chciałem postawić, ale dobra.
Przepraszam, ale musiałem.
Spoko.
Nie, dobra.
Spoko, spoko.
Matko. Bum. Bum. Co się z nim dzieje?
Dragon minuta 30.
Chcesz go? Dobra, jest mój. Se wezmę. Nie, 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 ty mi tu wyjdź.
Czekaj, piąte mi.
Ty masz to atakować.
Daj mi. Ja muszę sobie energię podładować. O, i dobry kserat, to będzie być. Chodź, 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 chodź. Tu, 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 tu. Dawaj. Patrz, o, patrz, jeszcze Lucek biegnie, to dawaj, zbajtujemy ich jeszcze. I 3, 2, 1, wita, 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 wita. Bum, nie ma jednego. Dawaj się, nie bój to. Się boisz ze mną. Co ja zrobię? Daj mi kwadrę, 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 kwadrę. Penta, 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 penta. Penta, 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 penta.
Dawaj, ciśnij.
Jaki noob. Weź to pusznij. Albo defnij. O kurde, padłem. A! Aloja. O, ale mi... O, penty mi nie dał. O, to jest już chamskie, ja bym już ci dał.
Ej, cofamy, cofamy, cofamy.
Nagrywa? Nagrywa. No, wykryj. Wykryjesz? Okej.
Chodź, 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 chodź. Uciekaj.
Sherry. Ja widziałem niedawno takiego Mordekaisera. Znaczy to niedawno, już chyba z miesiąc temu. Który miał runy pod full penetrację i pod AP. I tak na początku taki low, ja go koksiłem, wszystko zrobiłem, co chciałem. Kurde, jak on w lejcie był ten 0,5. Przecież on miażdżył wszystko, co się ruszało. Z tymi runami. Nice. Dobra, dzięki. Trzeba jeszcze jednego Drake'a robić. Bo baronik jest. Tu weźcie tam defnijcie, ja szybko pusznę tego topa.
Ej, to będzie głupi pomysł.
Defnijcie tego mida. O matko. No, beze mnie nic nie umiecie ugrać.
O.
Muszę wszędzie ja być. Weź tam stun w głowę im.
Mekori Martineczka.
Ty jeszcze próbujesz coś bić. Co on próbował? Chodź. Nie będziesz mi życia truć. Nie, dobra, ja tam nie idę. Jeszcze ulta na nim. Lag, lag, lag. Aha!
GG.
Ja miałem takiego laga, a tu takie GG. O lol, easy, easy. So much easy. O, net mi chyba padł. A jesteście?
No, jesteśmy.
Halo, nie możemy się połączyć. Zrób ktoś screena z tego końcówki.
Zrobi ktoś?
No ja zrobię.
I wyślij mi tutaj na kanał. Ciemekori gdzie polazło?
Jezu, czasem mi wywala tak na chwilę neta.
Aha, dobra.
Niby niemiecki internet, a wywala.
<laughs> A shitowy. Dobra, to weź mi tam tutaj na kanał wyślesz? Tu jest...
Jak zaraz.
A dobra, ja się z wami żegnam. Nark.